Sandomierz, perła województwa świętokrzyskiego, co roku przyciąga rzesze turystów pragnących zanurzyć się w jego historycznej atmosferze. Wśród malowniczych uliczek i zabytków takich jak słynna Brama Opatowska, życie toczy się w rytmie zwiedzających grup i rodzinnych wycieczek. Jednak w miniony czwartek, piątego czerwca, ta idyliczna sceneria stała się tłem dla zdarzenia, które mrozi krew w żyłach i stanowi poważne ostrzeżenie dla wszystkich opiekunów. W jednej z najpopularniejszych lokalnych pizzerii Trattorii Asprome di Calabria doszło do sytuacji, której właściciel lokalu określił jako nie do pomyślenia. Opiekunka szkolnej wycieczki zapomniała o jednym ze swoich podopiecznych, zostawiając siedmioletnie dziecko samo w restauracyjnej toalecie. Wszystko wydarzyło się około godziny jedenastej przed południem. Do lokalu weszła grupa składająca się z kilkorga starszych i młodszych dzieci wraz z opiekunką. Jak relacjonował później właściciel restauracji, poprosili o możliwość skorzystania z płatnej toalety, na co oczywiście otrzymali zgodę. Po kilku minutach grupa opuściła pizzerię i ruszyła w dalszą drogę, by kontynuować zwiedzanie miasta. Chwilę po ich wyjściu właściciel w ramach codziennej dbałości o standardy lokalu poszedł sprawdzić stan czystości toalety. Wtedy właśnie dokonał szokującego odkrycia. Wewnątrz zupełnie samo znajdowało się siedmioletnie dziecko. Cała jego grupa wraz z odpowiedzialną za nie osobą zdążyła już oddalić się i zniknąć w tłumie turystów. Dla właściciela restauracji był to sygnał do natychmiastowego działania. Zdając sobie sprawę z powagi sytuacji i potencjalnego niebezpieczeństwa, w jakim znalazł się mały, zagubiony człowiek, mężczyzna bez wahania wybiegł z lokalu. Na szczęście udało mu się zlokalizować kierowcę autobusu, który czekał na wycieczkę. Kierowca skontaktował się z opiekunką i przekazał jej zatrważającą informację. Dopiero po dwudziestu minutach kobieta wróciła do pizzerii, by odebrać zgubę. Czas, jaki upłynął, świadczy o tym, jak daleko grupa zdążyła oddalić się, nie zauważając braku jednego z uczestników. Konfrontacja była nieunikniona. Właściciel lokalu, wciąż poruszony całym zdarzeniem, nie krył swojego oburzenia. Jak sam przyznał w rozmowie z mediami, zapytał kobietę wprost, jak mogło dojść do tak karygodnego zaniedbania i jak można było po prostu odjechać, nie upewniwszy się, że wszystkie dzieci są obecne. Według jego relacji tłumaczenia opiekunki były absurdalne, a całe jej zachowanie określił mianem skandalicznego. Incydent ten, choć zakończył się szczęśliwie, pozostawił głęboki niesmak i stał się dla właściciela pizzerii impulsem do wystosowania publicznego apelu. Korzystając z uwagi mediów, mężczyzna zwrócił się do wszystkich turystów i opiekunów odwiedzających Sandomierz z prośbą o wzmożoną czujność i odpowiedzialność. Proszę, pilnujcie swoich dzieci, apelował, podkreślając, że choć miasto jest piękne i pełne atrakcji, chwila nieuwagi i pośpiech mogą doprowadzić do tragedii. Jego słowa to poważna przestroga, która wykracza poza Sandomierz i dotyczy każdego miejsca, gdzie panuje tłok, a o rozproszenie uwagi nie trudno. Historia ta pokazuje, jak kruche jest bezpieczeństwo najmłodszych i jak wielka odpowiedzialność spoczywa na barkach tych, którzy mają ich pod swoją opieką. Szczęśliwy finał tej historii to zasługa wyłącznie przytomności umysłu i empatii lokalnego przedsiębiorcy, który nie zbagatelizował sytuacji i zareagował w jedyny słuszny sposób. Pozostaje mieć nadzieję, że jego apel dotrze do jak najszerszego grona odbiorców i pozwoli uniknąć podobnych potencjalnie tragicznych skutkach zaniedbań w przyszłości. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.